W Kłodzku rok, w Krakowie 100 dni, no to alergologa to jeszcze myślę nie jest tak strasznie, no to się nic takiego nie dzieje. Ortodonta 70, w Inowrocławiu się długo czeka do ortodonty, to, tak, ponad rok, to chyba trochę za długo. Część duża z tych pacjentów, którzy oczekują w sytuacji przymusowej, wykłada pieniądze i idzie prywatnie. I szacuje się, że praktycznie Polacy wydają na prywatne leczenie co najmniej tyle, ile Narodowy Fundusz płaci w ogóle za leczenie pacjenta. A jednocześnie politycy wychodzą i mówią, że jest wszystko za darmo. I to jest bardzo źle, to jest robienie ludziom wody z mózgu. Służba zdrowia, opieka medyczna we współczesnym świecie kosztuje, kosztuje coraz więcej, są coraz bardziej skomplikowane technologie, coraz bardziej skomplikowane urządzenia, a jednocześnie są dużo większe oczekiwania ze strony pacjentów, jeżeli chodzi o służbę zdrowia i żeby temu sprostać, to niestety trzeba w to wszystko inwestować i te pieniądze wykładać. No leki, niektóre leki w niektórych rzadkich jednostkach chorobowych, w nowotworowych i tak dalej są niesamowicie drogie, niektóre technologie.
Czyli lepiej zapobiegać.
No, zdecydowanie lepiej zapobiegać. Zwykle pacjentom się mówi, żeby właściwie się odżywiali, żeby dużo ruchu było na co dzień, czyli żeby przynajmniej pół godziny codziennie poświęcali na spacer. Natomiast no, zalecenie typu i proszę unikać stresu jest oczywiście zaleceniem takim często rzuconym w próżnię, ponieważ no, potrzebna jest jakaś metodologia, która pozwoliłaby albo unikać tego stresu, albo zapanować nad stresem, gdyż samo powiedzenie tylko proszę unikać stresu, no nie daje pacjentowi do ręki jakiegoś instrumentu, żeby sobie mógł poradzić ze stresem. Wszelkie obserwacje dowodzą, że ma sens, no pod warunkiem, że ta osoba, która będzie stosowała te metody, będzie je stosowała z przekonaniem i zgodnie no, z tą instrukcją, z zaleceniem.